Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie.
Tutaj jest po prostu standard. Połowa z pierwszej plus połowa z drugiej minus połowa z różnicy, do widzenia, idziemy dalej. A tutaj za każdym razem trzeba się zastanowić, jaka jest liczebność pierwszej grupy, jaka jest liczebność drugiej grupy. Tak, i wtedy tak, bo bez tego tak. To będzie ten element DPQ, a potem będziemy sobie wyznaczać. Tak, słucham.
Przepraszam, powinniśmy skończyć już jakieś 5 minut temu.
Już? Ojej. Dobrze, no to kończymy.
Hej, hej, zaczekaj!
Sieci nie czekają.
Jeszcze te sieci dzisiaj.
Wiem, chodź.
Da się, jakby w końcu, dobra, udało mi się. No i byłam taka zadowolona.
Cześć!
O, jak tam ci idzie nauka do egzaminu z analizy?
Hej!
Wiesz co, to dopiero w przyszłym tygodniu, to jeszcze mam czas.
No tak, w sumie tak.
No, a pamiętasz, co mamy dzisiaj?
Nie?
Jak to?
Spotkanie RWSS-u.
Mhm.
Tak, pamiętam, ale zmykam już na koło robotyki.
Dobra.
Do zobaczenia, pa!
Hej!
No.
Cześć. Jeszcze nikogo nie ma?
Nie.
Co robisz?
Próbowałem wysłać zapytanie do API ESP32, ale serwery DNS odmawiały dostępu. Okazało się, że wystarczyło odłączyć router w drugim pokoju i zmienić port monitora w serialu. No i teraz zastanawiam się, dlaczego w sumie to działa.
Rozumiesz coś w ogóle z tego?
Zupełnie nic. To jest gorsze niż assembler.
No, to trzeba usiąść spokojnie w domu.
To trzeba obejrzeć wykład Hindusów na YouTubie, a nie?
<laughs> Bez kitu.
Wiecie co, to wy się uczcie, a ja idę na spotkanie RWSS i będę na wykładzie.
No dobra, to pa.
Dobra, możemy zaczynać, już wszyscy są. Jak widzieliście w planie spotkania, na pierwszym punkcie mamy omówienie filmu promocyjnego. Macie jakieś pomysły, o czym możemy powiedzieć, co fajnego jest na naszym wydziale?
Możemy pokazać, że mamy koła naukowe, koło robotyki, koło programowania.
Okej, spoko pomysł.
Oj, możemy wspomnieć o turniejach gier.
Nie możemy też zapomnieć o otrzęsinach.
Oczywiście, że nie.
Przepraszam, spotkanie RWSS-u to tutaj? Czy na tym kierunku są jakieś przedmioty powiązane z rolnictwem?
Generalnie nie. U nas jest dużo innych przedmiotów i rolnictwo się w nie nie zalicza.
A dużo z Was pracuje podczas studiowania?
Ja jestem na trzecim roku i sama pracuję. Mam też dużo znajomych z mojego rocznika, których ma pracę. W sumie większość z nich ma pracę. Starsi absolwenci naszych studiów nie mają problemu ze znalezieniem pracy. Nawet niektórzy młodsi studenci też już sobie jakoś radzą.
Okej, a ciężko jest przetrwać te studia?
Nie, jeżeli uczysz się regularnie, będzie git.
Muszę umieć programować, żeby iść na te studia?
Nie, spokojnie. Na początku może być ci trochę ciężko, ale wszystkiego nauczą cię od podstaw.
Dobra, to ja lecę na wykład.
Celem części przedmiotów wykładanych na Państwa kierunku jest dostarczenie Wam wiedzy. Wiedzy, która będzie niezbędna w dalszych etapach Waszej kariery. Natomiast na tym przedmiocie nacisk jest na rozumowanie, a więc na sam proces dochodzenia do właściwej odpowiedzi, do właściwego rozwiązania. Aby Wam pokazać, że poprawne i efektywne rozumowanie nie musi być wcale trywialne i zwykle nie jest, na rozgrzewkę rozwiążemy pewien ciekawy problem. Problem jest interesujący z wielu powodów, ale najważniejszym z nich jest to, że cała wiedza niezbędna do prawidłowego rozwiązania jest podana praktycznie na talerzu. A więc wiemy wszystko, co jest potrzebne, aby problem rozwiązać, a mimo wszystko okaże się, że znalezienie tego rozwiązania napotyka na poważne problemy. Rozważmy następujący przykład. Pewna para zorganizowała przyjęcie, na które zaprosiła 4 inne pary. Co to oznacza? Oznacza to, że na przyjęciu było w sumie 10 osób. Żyjemy w czasach pandemicznych, wobec tego trochę się zmieniły zwyczaje powitań, ale tak jak na każdym spotkaniu. Część osób wita się przez uścisk dłoni, część przez ukłon. Nas będzie interesowało powitanie przez uścisk dłoni. Otóż przyjmiemy dwa podstawowe fakty, które nie będą kwestionowane. Pierwszy z nich to to, że nikt nie wita się sam ze sobą. A drugi, że nikt nie wita się z osobą, z którą tworzy parę. Czyli nikt nie wita się z osobą, z którą przyszedł na przyjęcie. To jest zadane z góry. No i teraz, proszę Państwa, impreza się rozkręca. W trakcie tej imprezy gospodarz chodzi wśród gości i każdego pyta, każdego, czyli również gospodynię. Pyta 9 osób. Z iloma osobami wymieniłaś, wymieniłeś uścisk dłoni? Ciekawe jest to, że od każdej z tych osób uzyskuje inną odpowiedź. To są fakty. A teraz pytanie. Z iloma osobami przywitała się przez uścisk dłoni żona gospodarza? Ciekawe jest to, że tak naprawdę nawet nie bardzo wiadomo, od czego zacząć. Wygląda na to, że nie ma żadnego sensownego punktu zaczepienia. I jest w rzeczywistości tak, zapewniam Państwa, że w zasadzie, nie w zasadzie, że wszystko, co jest potrzebne, aby udzielić prawidłowej odpowiedzi na to pytanie, jest już Państwu znane. Wszystko zostało przeze mnie powiedziane. Trzeba tylko znaleźć prawidłową odpowiedź. Uzasadnienie odpowiedzi, argumenty za daną odpowiedzią powinny być, muszą być wyłącznie merytoryczne, czyli bazować wyłącznie na przekazanej w treści zadania wiedzy. Korzystać tylko z tych informacji, które Wam podałem. Wobec tego wszelkie idee typu, że pewnie ze wszystkimi, bo jest gospodarzem, jest gospodynią, więc to wypada. Żadne argumenty związane z savoir-vivrem czy innymi pozamerytorycznymi informacjami nie mogą być tutaj użyte.
Należy wykorzystać tylko fakt, że wśród 9 zapytanych osób każda z tych osób przywitała się przez uścisk dłoni z inną liczbą osób obecnych na przyjęciu i że nikt nie przywitał się ze sobą i z osobą, którą przyszedł na to przyjęcie. Praktycznie każdy, kto to próbuje rozwiązać, zastanawia się, od czego w ogóle zacząć. Wobec tego spróbujmy podsumować to, co wiemy na pewno. Osób na przyjęciu, łącznie z gospodarzem i gospodynią, było 10. Co to znaczy, że gospodarz zapytał każdą osobę o liczbę wymienionych uścisków dłoni? To znaczy, że zapytał osób 9. 9 osób, z których każda udzieliła innej odpowiedzi. Zauważmy, że minimalna liczba uścisków dłoni, którą ktoś mógł wykonać, wynosi 0. Jeżeli ktoś z nikim się nie przywitał przez uścisk dłoni, więc jego liczba, wartość, którą podał gospodarzowi, jest 0. A jaka jest maksymalna liczba uścisków dłoni, które dany gość mógł wymienić? No, mógł się przywitać ze wszystkimi obecnymi, z wyjątkiem siebie i z wyjątkiem partnera, z którym przyszedł na imprezę. Czyli maksymalna liczba uścisków dłoni to 8. Ponieważ odpowiedzi były wszystkie różne, uzyskaliśmy 9 różnych odpowiedzi, więc uzyskaliśmy na pewno odpowiedzi takie: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Numerujemy od zera, czyli mamy 9 odpowiedzi. Wszystkie różne. Ok? I teraz, proszę Państwa, tak naprawdę przełomowym momentem, takim elementem rozumowania jest to, że w zasadzie wiemy, jeśli tylko zadamy sobie to pytanie, z kim przyszła na przyjęcie osoba, która nie wymieniła żadnego uścisku dłoni. Musiała przyjść z osobą, która wymieniła 8 uścisków dłoni. Bardzo podobnie rozumując, osoba, która podała liczbę 1, przyszła z siódemką. Osoba, która podała 2, przyszła z szóstką. Osoba, która podała 3, przyszła z piątką. Ponieważ jedyna osoba, która nie ma pary wśród gości, musi być żoną gospodarza. Wobec tego żona gospodarza przywitała się z 4 osobami. Bardzo ciekawy problem, łatwy do uogólnienia. Zastanówcie się w domu nad sytuacją, kiedy na imprezę przyszły 3 pary.
a nie 4, albo 2, albo 10. Dla każdej z tych sytuacji, podobnie rozumując, można znaleźć prawidłową odpowiedź, ale co jeszcze bardziej ciekawe, te odpowiedzi nie są takie zupełnie od siebie niezależne. One są niezależne, bo problem jest niezależny. Natomiast jest tam pewna prawidłowość, którą wnikliwie rozumujący student może znaleźć. To jest właśnie potęga rozumowania.